Idę robić zadanie domowe. Z hiszpańskiego.
Co było na zadanie domowe?
Herbata jest. Woda jest. Na zadanie domowe było dziecinnie proste, ale nie miałam czasu. Było wybrać, gdzie chcę jechać na wakacje. Do zimnych miejsc albo do górzystych miejsc. Muszę napisać dlaczego. Ej, Hania, my mamy lekturę do przeczytania. Rozumiesz to?
Czekaj.
Vacaciones al sol. Ale dobra, to później, bo teraz wyciągam mój tęgi zeszyt. Wyciągam mniej tęgą, mniej tęgi podręcznik. Chciałam powiedzieć książkę, to jest podręcznik. Jak zwykle, biorę się za coś w ostatniej chwili, a za chwilę muszę wychodzić do szkoły.
Zadanie jest na dzisiaj.
Za, za, za chwilę.
No.
A! Czego zapomniałam, Hania? Naprawdę, jest mi wstyd. Pomimo przeszło trzech lat nauk języka, zdarzyło mi się popełnić tak kardynalny błąd. Nie wierzę w to. Hol, hola.
O, i wszystko nagrane.
H w języku hiszpańskim jest nieme, kurwa! Jest nieme! Widzisz H? Ignorujesz, kurwa! Nie istnieje, kurwa! Nie istnieje! Nie czytasz tego!
Jeszcze Edyta pisze przez i w środku.
I chuj mnie wyprowadziła z równowagi.
Kulka rusza do boju. To może oznaczać tylko jedno. Kończy mi się czas! Przyjście chłopaków oznacza definitywny koniec. Musimy wychodzić do szkoły, jeżeli nie chcemy się spóźnić.
Kto to po nas przyszedł?
Siema, macie zadanie domowe?
Proszę?
Macie zadanie domowe?
Tak.
To teraz robi na szybko, widzę.
Jakie na szybko? A tak w ogóle to nie pospieszaj mnie, bo prawie... Hania by mnie spakowała. Tyle przy nim siedziałam, nie?
Całe piętnaście minut.
Ale bardzo intensywne piętnaście minut. Grunt, że mam zadanie. Dosyć gadania, wychodzimy do szkoły. A ja idę do niej zawsze pełna energii i uśmiechu, bo wiem, że znów nauczę się kolejnych super rzeczy. O kurde, Przemek rozmawia przez telefon, nie chcę mu przeszkadzać. Ale nie wiem, czy dziś też chce kawę jak zawsze. I co teraz? Chcę. Ja powiedział, że mam mu iść, a ja nie
Co za leń.
Oj tam, oj tam. Paweł ogarnia kawę i możemy zmierzać w kierunku szkoły. Ja bym powiedziała, nie mam... Y, ro, że rozumiem prawie wszystko, ale nie mam słów w głowie.
Ale nie masz słownictwa, żeby odpowiadać.
Tak prezentuje się budynek szkoły. Prawie wszyscy z naszej i innych klas już weszli do środka. Tylko Hania została po drugiej stronie ulicy, żeby wszystko nagrać, aby cieszyło oko. Idąc obok Pawła nie mogłam się powstrzymać od skorzystania z tak niebywałej okazji. Mam challenge kopnąć go w tyłek. Jak myślisz, zrobię to? Uda mi się? Napisz w komentarzu. Tak jest, ale ładnie siadło. Jeśli zgadłaś, to gratulacje. A teraz idę do klasy. Trzeba się przygotować do lekcji.
Two hours later.
Mózg potrzebuje resetu, nie? Te dwie godziny mnie wykończyły. Kończymy ze dwie godziny, nie?
Co mi z tą kamerą tu podchodzisz i się mnie chcesz zapytać coś? Twarz masz brudną. Umyj se.
Ta koszulką.
A czym? Kurczę, jeszcze poprasowano, bo taka dziura się zrobiła.
Tradycyjnie po lekcjach idziemy je przedyskutować do kawiarni El Cafe, która jest po drodze ze szkoły do studia. Każdy z nas zamówił sobie to, co lubi najbardziej. Paweł croissanta i kawę z mlekiem, ja czerwoną herbatę, Przemek wodę gazowaną, a Hania? Nie pamiętam. O, jest i Claudio, nasz ulubiony kelner. Dziś uczy Przemka piosenki włoskiej.
Con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare. E, chciałem się go zapytać sobie, co znaczy pe penultima, e, antes penultima.
O tak, Przemek, zapytaj Claudio o to, bo... To mi rozwaliło system, nie? Te trzy...
<laughs> Rozwalił ci system?
Trzy...
A jak to się grupy słów?
Grupy.
Un
Po co to grupować?
Sa sabes?
italiano vero.
Czy Claudio nam pomoże?
Ante penultima.
Sì?
Si?
Penultima sta eh, uno, due, tre, ultima.
Okej.
A, ultima.
Penultima, ante de penultima.
A, penultima.
Okej.
A, ostatni, przedostatni, przedprzedostatni.
Oj, ten... I przed przedostatni, ale...
A, okej.
No, system akademiczny. Gracias. <laughs>
Penultima. Jeszcze raz, ultima, penultima,
Ostatnia. Antes penultima. Ante pen, to chyba S.
ante, antepenultima. Dios mio. Zamyślona popijam herbatkę, a później odwiedzam wyjątkowe dla mnie miejsce. Jest na parterze budynku naszego studia, ale co w nim takiego wyjątkowego? Mam chlebek, który jest, jak się to nazywa? Razowy na zakwasie. To jest jedyna piekarnia, jaką znam na Fuerteventurze, w której chleb, chleb smakuje jak w Polsce. Serio? Jak w Polsce trzydzieści lat temu. Otwieram drzwi wejściowe do budynku i idę do studia, bo tam czeka na mnie niespodzianka.
Co to za sznupanie?
Dostałam paczkę od Ani z dietetyczki naszej, z tabletkami, które mi skomponowała, w sensie, jak to zabrzmiało, w aptece skomponowała mi zamówienie, ja to zamówiłam, ale niestety nie szło na Wyspy Kanaryjskie wysłać z tej tamtej apteki, więc kupiłam to na Anię i Ania mi wysłała. Tutaj na Fuerteventurę. Jakieś tam probiotyki, no wiecie, takie rzeczy, co, co dietetyczka nakazuje jeść albo suplementować po prostu. Algi, no i takie tam, wiecie, Inne rzeczy tutaj was to nie powinno interesować w sumie. Co to jest? W przerwie idziemy wspólnie na obiad i nie mogłam się powstrzymać. Musiałam znowu spróbować skorzystać z okazji. No powiedz sama, też o tym pomyślałaś, kiedy zobaczyłaś, jak podbiegam do Pawła. Ups, jednak nie. Słońce i wiatr na Fuerteventurze oprócz gwarancji idealnych warunków pogodowych daje jeszcze jedną, bardziej praktyczną korzyść.
To jest zarąbiste na Fuerteventurze. Wystawisz pranie, nie? I one są coraz suche, słońce plus wiatr.
Zaraz przed restauracją, w której jadamy, jest ściana zdjęć pięknych lokalizacji na Fuerteventurze. Ale zdziwiła, a wręcz zszokowała mnie jedna rzecz.
Że niby na Fuercie jest tak zielono. Kaj.
Jesteśmy głodni. A więc?
Chodzimy.
Posiłki zamówiliśmy wcześniej. Codziennie jest inny i tylko jeden obiad, więc wybór jest łatwy. A co do picia? No, tutaj to już możemy sobie poszaleć. Podczas czekania na obiad zastanawiałam się, czy będzie różnił się od wersji z Instagrama, którą widziałam wracając po szkole do studia. Pokazywałam wtedy zdjęcia Hani.
Ej, Hania, gdzie jest sushi?
La Perla.
Mm, a z tym zarąbistym makaronem? Nie wiem właśnie, ale Mi bardziej smakuje ten makaron niż te sushi.
Ale kurczę, ten makaron, no.
No ale spoko połączenie, nie? Jedno i drugie. Zaraz zobaczymy na Instagramie. Sushi? Kurczę, nie jest pokazane, ale może jest tutaj napisane.
Tak wyglądało wegańskie sushi na zdjęciach, a w realu wygląda tak. Czy znasz to uczucie, kiedy jesteś w randomowej knajpce? Zamówiłeś sobie coś mega pysznego, więc będąc w swojej ulubionej restauracji chcesz, aby i tam ci to zaserwowano? Tłumaczenia było co niemiara, ale zobacz, jaki finał miała ta sytuacja.
Eliza się zgodziła zrobić Przemkowi bakłażan na słodko z syropem de pal, de palma, do palma, z palmy, palmowym.
Przemek się tyle naopowiadał o tym daniu, że postanowiliśmy na nie pójść po obiedzie. Smażony plaster bakłażana, a sprawia mu tyle radości.
Jak to pan powiedział? Katastrofę! Tylko to wszystko dla mnie.
Wracając z obiadu, przy molu natknęliśmy się na pięknego, białego ptaka, który chadzał sobie po łódkach w poszukiwaniu... A nie wiem, nie znam się. Nie wiem, czego szukał. A może tylko chciał sobie poskakać? Aż tu nagle...
Czego tak nagrywacie? Co takiego dziwnego?
A kto to przyszedł? Pan Maruda, niszczyciel dobrej zabawy, pogromca uśmiechów dzieci.
Zanim poszliśmy, chwilę jeszcze wodziliśmy wzrokiem za tym pięknym okazem. A teraz na nas już czas. My się z wami żegnamy, a ja na koniec zostawiam was tym pięknym widokiem.
Ja się zastanawiam, czy on chce gdzieś odpłynąć, po co? Przecież ma skrzydła, może odlecieć. To takie dla przygody.